W hiszpańskim są słowa, które mają w sobie prawdziwą moc. Jedno z nich, cojones, może wyrazić naprawdę wiele różnych rzeczy. Od smutku po złość, przez drożyznę, a nawet radość. Pamiętaj, że słowo cojones jest wulgarne, a zatem użycie go będzie zależało od sytuacji. Mimo to dzisiejsza lekcja nie jest lekcją przeklinania, tylko kultury i języka. Hiszpanie używają cojones na co dzień, żeby powiedzieć, no właśnie, co? Cojones oznacza jaja i to wcale nie te ptasie. Chociaż w wielu wyrażeniach, które dzisiaj będziemy analizować, można je zastąpić również słowem huevos. To jest bardziej ogólne określenie na jaja, również te ptasie. W zależności od tego, co zrobisz z cojones, znaczenie diametralnie się zmienia. Przyjrzyjmy się najpopularniejszym wyrażeniom. A jeśli lubisz tego typu ciekawostki o języku hiszpańskim, zapraszam Cię do zapisania się na mojego newslettera, w którym analizujemy hiszpański od najciekawszej strony. Link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. A teraz wróćmy do cojones. Tener cojones, czyli dosłownie mieć jaja. Podobnie jak w polskim, określenie to oznacza być odważnym. Juan tiene cojones. Inny wariant, jeszcze bardziej wzmocniony tego wyrażenia to tener dos cojones, czyli mieć dwa jaja. Maria tiene dos cojones. I analogicznie, jeżeli powiemy o kimś, że nie ma jaj, będzie to oznaczało, że jest tchórzem. Juan no tiene cojones. No se quiere enfrentar a su jefe. Swoją drogą liczba jaj również ma znaczenie. Powiedzieliśmy już o dos cojones, natomiast un cojón wyraża dużą ilość czegoś. Zazwyczaj określenia un cojón użyjemy w kontekście pieniędzy, drożyzny, na przykład este reloj vale un cojón. Ten zegarek jest strasznie drogi. Hay un cojón de gente. Jest mnóstwo ludzi. Przypominam, że możemy tutaj też zastąpić słowo cojón huevo, czyli jajko. Hay un huevo de gente. Jest mnóstwo ludzi. Tres cojones, czyli trzy jaja, powiemy zazwyczaj z czasownikiem importar, czyli obchodzić. Jeżeli ktoś mówi me importa tres cojones, obchodzi mnie trzy jaja, oznacza to właśnie, że wcale go nie obchodzi. Tus dramas me importan tres cojones. No tengo tiempo.
Cojones mają różne znaczenia w zależności od czasownika, jakiego użyjemy w ich towarzystwie. Na przykład tocar los cojones może mieć kilka znaczeń w zależności od tego, kto komu ich dotyka, bo tocar oznacza właśnie dotykać. Jeżeli ktoś dotyka ich sam sobie, se toca los cojones, oznacza to, że jest leniwy, nic nie robi. Jorge está todo el día en casa tocándose los cojones. Natomiast jeżeli ktoś dotyka ich nam albo komuś innemu, oznacza, że tę osobę irytuje i wnerwia. A zatem jeżeli coś mnie denerwuje, powiem me toca los cojones. Su problema ya me está tocando los cojones. W sytuacji zirytowania możemy też użyć innego określenia estoy hasta los cojones, ponieważ estar hasta los cojones oznacza mieć czegoś powyżej uszu, powyżej dziurek od nosa. Estoy hasta los cojones. Mam dość. Estoy hasta los cojones de tus quejas. Mam powyżej uszu twoich narzekań. Dotykanie jaj ma jeszcze trzeci wariant i jest to tryb imperativo, czyli tryb rozkazujący. Wyrażenie tócate los cojones, czyli dotknij się po jajach. Ma ono tylko jedną formę, nie odmieniamy go przez czasy, to po prostu tócate los cojones. Reakcja na coś absurdalnego, zaskoczenie, coś typu co za absurd albo nie wierzę w to. ¿Has oído lo que ha dicho? Tócate los cojones. Słowo cojones jest tak powszechne w języku hiszpańskim, że doczekało się aż dwóch pochodnych czasowników. Te czasowniki to acojonar i descojonar. Oba te czasowniki mogą być zwrotne, a zatem acojonarse lub descojonarse. Acojonar oznacza straszyć kogoś. Acojonarse przestraszyć się. Me acojoné cuando vi esa sombra en el jardín. Tryb niezwrotny, czyli acojonar, będzie dotyczył straszenia jakiejś innej osoby. Me acojonaste. Przestraszyłeś mnie. Natomiast descojonar dodatkowo możemy podzielić na dwie kategorie. Jeżeli używamy go w kontekście osób, descojonarse oznacza śmiać się. Nos descojonamos viendo este video. Śmiać się do rozpuku, rechotać, descojonarse. Me descojono. Ale to śmieszne. Natomiast jeżeli powiemy, że jakaś rzecz se descojona, będzie to oznaczało, że się psuje. Mi ordenador se ha descojonado.
Descojonar coś będzie oznaczało psuć coś. Na przykład has descojonado mi ordenador. Popsułeś mój komputer. Od czasownika acojonar pochodzi również przysłówek acojonante. Kiedy mówimy, że coś jest acojonante, chcemy powiedzieć, że jest szokujące lub przerażające, w zależności od kontekstu. Esta película es acojonante. Lo que dicen los políticos es acojonante. Jest też inny przysłówek pochodzący od słówka cojones, mianowicie cojonudo. Cojonudo powiemy o czymś, co jest zajebiste, bardzo fajne. Również w znaczeniu ironicznym, podobnie jak po polsku. Na przykład esta cena es cojonuda. Ta kolacja jest zajebista. Maria es una tía cojonuda. Maria to super dziewczyna. Cojones będzie miało różne znaczenie w zależności od przyimka, jakiego użyjemy. Na przykład de cojones oznacza, że coś wyszło świetnie. Me ha salido de cojones. Cojones z przyimkiem con, czyli con cojones, będzie oznaczało z odwagą. Jugaron el partido con cojones. Por cojones oznacza za wszelką cenę. Tengo que ganar el concurso por cojones. Inne czasowniki, których możemy użyć ze słowem cojones, to na przykład salir de los cojones, czyli coś wychodzi z jaj dosłownie. Kiedy coś mi wychodzi z jaj, oznacza to, że robię to, bo tak, bo tak mi się zachciało. Na przykład, ¿por qué no has ido a trabajar? Porque me ha salido de los cojones. Poner los cojones encima de la mesa, czyli dosłownie położyć jaja na stole, oznacza sprzeciwienie się komuś, stanięcie okoniem. Możemy również użyć wykrzyknienia cojones jako wyraz zaskoczenia albo frustracji lub podziwu. Coś podobnego do polskiego o kurwa. I tak właśnie jedno słowo w hiszpańskim może oddać naprawdę mnóstwo różnych emocji i znaczeń. Jeżeli ciekawi Cię temat cojones i chciałabyś lub chciałbyś poznać ich więcej, zapraszam Cię na mojego bloga do wpisu, w którym właśnie mówię o znaczeniu los cojones i podaję tam jeszcze więcej różnych przykładów. Jeśli ten filmik Ci się podobał, proszę zostaw mi łapkę w górę oraz zasubskrybuj, żeby pozostać na bieżąco z następnymi filmikami. Hasta luego!